Ten wielki, zbliżający się obiekt zrobił na mnie dość dobre wrażenie, jeżeli chodzi o tego indyczka i dzisiaj dowiecie się oraz zobaczycie dlaczego. Z początku myślałem, że gram w takiego trochę indyczego klona Factorio, ale w trzy D albo w indyczą formę Satisfactory, bo tak, przyjdzie nam tutaj budować fabrykę, jednak okazało się, że sam pomysł na budowanie fabryki to nie wszystko, bo Foundry w wersji niestety na razie prasowego demka, chociaż z tego co wiem, jeżeli wesprzecie ten tytuł, to możecie mieć dostęp do alfy, to gra, która daje jednak coś delikatnie od, do gatunku od siebie. Ostatnio miałem okazję odpalić też podziemną tektonikę, która wymaga jeszcze sporo pracy, przede wszystkim nad optymalizacją. Macie ją w prawym górnym rogu, jak ktoś sobie chce zobaczyć. I już z góry niestety albo stety wiem, że jednak przed tektoniką postawiłbym właśnie Foundry, jeżeli chodzi o zainteresowanie, którą z tych gier wybrać. W tym filmie zobaczycie moją fabrykę budowaną przez około kilkanaście godzin zabawy, od pierwszego klocka po całe również podziemne imperium. Na start powiem, że gra z początku może wyglądać jak jakiś delikatnie mod do Minecrafta, który daje nam po prostu budowanie fabryk, bo świat zbudowany jest tutaj faktycznie z klocków, jednak im dalej gramy, tym wygląda to dużo, dużo, dużo mniej klockowo. I w sumie, jeżeli znacie jakieś bardzo fajne Factorio podobne mody do e, Minecrafta, dajcie znać w komentarzach, z miłą chęcią sobie zagram. Chociaż przyznam, że te drzewa, no, mogłyby być troszeczkę lepsze. Wybaczyć to można indyczością. Foundry daje nam z jednej strony bardzo fajny wstępniak, bo do momentu aż nie rozkręcimy się już samodzielnie, mamy wyraźnie opisane wszystko, jak zacząć naszą przygodę za pomocą takiego wielkiego kompendium, nawet z obrazkami. Jednak z drugiej strony nie lubię gier, w których muszę czytać ścianę tekstu na ekranie, by ogarnąć sobie mechaniki. Najlepiej działałby tutaj po prostu mówiony krótki samouczek i w tej grze trochę mi brakuje takiego, można powiedzieć, że gadu-gadu, jak to było w Satisfactory na początku lub nawet w Techtonice. Początek gry na start wygląda dość typowo, nawet można by powiedzieć, że jak klon, jak w każdej grze tego typu, ale jest to trochę złudne, bo im głębiej, tym jednak ciekawiej. Pierwsze kroki to kilka, w przenośni mówiąc, przetapialni, zasilanych po prostu biomasą, zdobywaną ze wszystkiego, co rośnie wokół nas. Ciekawie wygląda to, że posiadają one swoje złożone takie wyświetlacze. Możemy je wyłączyć, włączyć, oczywiście nie wyświetlacze, tylko te przetapialnie, zobaczyć sieć zasilania, ustawić co mają tworzyć, dorzucić lub wyjąć surowce, a także zobaczyć, w jakiej ilości produkują się lub przetwarzają te surowce. Jednak to, co trochę drażni w tej grze, to skala interfejsu. W opcjach niby mamy opcję zmniejszenia do siedemdziesięciu pięciu procent lub zwiększenia interfejsu, mimo że ten interfejs i tak jest gigantyczny i zasłania dużą część ekranu. Tryb demontażu, po lewej stronie wtedy pojawia się taki wielki panel zasłaniający dosłownie jedną piątą ekranu. Po co to, na co to komu potrzebne? No nie wiem. Lubię, jak autorzy gier robią coś głupiego w swojej grze, myśląc, że tak będzie dobrze, a potem okazuje się, że Kompletnie nikt tego nie potrzebował. Przez kolejne godziny trochę się z tym interfejsem użerałem, gdy na przykład niszczenie obiektu wymaga całej długiej animacji zanikania na czerwono, ale okej, można to przeżyć. Stawiamy pierwsze powierzchniowe takie kopalnie surowce, za, surowców zasilane biomasą i wypuszczające takie małe, urocze drony, które wiercą w tych powierzchniowych złożach i one się kończą. Nie drony, tylko złoża. Jednak to, co wyróżnia Foundry, czy też inne, powiedzmy, gry tego typu, czy też na przykład Satisa, czy Factorio, albo Tektonika, na tle tych wszystkich innych gier, to pełna modowalność jakby stawianych obiektów. W przypadku Satisa niezwykle irytuje mnie to, że każdy stawiany obiekt ma zawsze te same wyjścia, wejścia. Zawsze na przykład dwa z przodu albo z tyłu. W przypadku Foundry właśnie fundament każdej fabryki jest jakby w pełni modyfikowalny. Wyjścia, wyjścia tworzymy sobie dosłownie tak, jak chcemy sami, jak chcemy, dostawiając różnego rodzaju przenośniki na taśmociągi, które mają uroczy guzik na pupce, wejście albo wyjście, to można przyłączyć. I mamy po prostu kopalnia, wysięgnik, taśmociąg, wysięgnik, przetapialnia. W dowolnym miejscu fundamentu, na przykład tej kopalni, czy tej fabryki, czy czegokolwiek innego. Prosta, fajna sprawa. Co istotne, gra ma też system zasilania, początkowo biomasą, ale fundamenty stalowe jakby, takie, które stawiamy na, no, na, na, na ziemi, po prostu mają zasilanie i dopiero po czasie zauważyłem, że te fundamenty to w sumie są również ściany, a nawet dachy i można coś przyczepić na przykład do dachu, jakąś lampę. Jeżeli chcemy, możemy zobaczyć sobie tutaj, jak to wszystko działa. Możemy też zacząć budować fabrykę tak, by znajdowała się w jakichś budynkach i pierwsze minuty Foundry bardzo, bardzo mocno przypominały mi po prostu Satisa albo Factorio, no stalowe płytki, potem stalowe rurki, później crafting taśmociągów w fabrykach, części złożonych, miedzianych drucików oczywiście zwiniętych w takie szpulki oraz oczywiście klasycznie pakietów naukowych, więc ten schemat został tutaj zachowany. Tutaj mój mały feedback poleciał dla autorów pod względem megalomanii, bo wszystko Foundry jest ogromne. Przede wszystkim te budynki naukowe, do których albo ręcznie musimy donieść, albo doprowadzić taśmociągi z tymi właśnie pakietami naukowymi. Te budynki są poza skalą ekranu nawet, jak chcemy je postawić, podobnie jak w przypadku innych gier tego typu powoli no badamy nowe rzeczy w tych budynkach naukowych. Co ciekawe, nie tylko fabryczne, ale również wizualne, jak błotki, jakieś antresolki przemysłowe, balkoniki, lampy różnego rodzaju, drzwi pojedyncze albo podwójne, które co fajne można przestawiać jakby na tryb automatyczny, czyli podchodzimy, one się otwierają. Jeżeli chcemy tworzyć bardziej realne fabryk, fabryki, każdy wydział jakby ze swoim budynkiem, no można to zrobić, ale wymaga to od groma i czasu, i surowców. Chociaż interfejs ułatwia nam szybkie budowanie wysokich kolumn albo szerokich podłóg, to trzeba przyznać, że jednak ten koszt craftingu w tej grze jest zrobiony pod takiego, można powiedzieć, trochę streamero-youtubera, czyli na przykład zwykły, nie wiem, słup do postawienia linii wysokiego napięcia kosztuje aż dziesięć płytek i na początku gry jest to naprawdę dużo.
No, możemy sobie też oczywiście w, w tym systemie budowania wypełniać przestrzenie, czyli na przykład podłogę wypełnić. Bardzo fajna sprawa. Ogółem Foundry ma dość dużo takich sporych, fajnych, poz-, pozytywnych rzeczy, przemyśleń, tego, że coś przewidziano, po prostu pomyślano troszeczkę. Na przykład, jeżeli taśmociąg jest źle dopięty albo w przeciwną stronę do wyciągarki, to na środku tego taśmociągu pojawi się wyraźny napis na czerwono z ramką i otoczką, że coś tutaj jest źle. Patrząc na ten cały fabryczny bajzel, możecie zapytać, jakim cudem to działa? Odpowiedź jest bardzo prosta. Geniusz panuje nad chaosem. Jak w każdej grze tego typu, tylko autor fabryki ogarnia, co tutaj się odwala, który taśmociąg do, do czego prowadzi i jak to wszystko po prostu trybi. Ciekawie zapowiada się system zasilania naszej fabryki. Podstawowo jest to biomasa, jednak w demku prasowym, czy też tej alfie, którą chyba da się zdobyć, tylko trzeba oczywiście spreorderować grę, mieliśmy jeszcze dwa typy: panele słoneczne i spalarnię podziemnych rud. Można uznać, że te podziemne ignitium, coś takiego, to jakaś forma rudy zarówno do przetwarzania na jakieś tam powiedzmy stalowe beleczki, jak i takiej formy węgla, ale panele działają odpowiednio w ramach słońca. Same się nie obracają, ale o brzasku w nocy i oczywiście o zmierzchu nie dają nam prądu i na przykład dużo dają w południe, a potem zaczyna to oczywiście im bardziej do nocy, tym coraz słabiej. Musimy zaopatrzyć się w baterie, akumulatory, ale nie tylko, bo gra ma system zasilania jakby wysokiego i niskiego napięcia. Tutaj trzeba używać transformatorów w dość mądry sposób, bo jak pomieszamy połączenia, to cała sieć się po prostu nie zjara, tylko po prostu nie będzie działać. Na przykład łączenie różnych części mapy z różnymi tymi podstawowymi zasilającymi rzeczami może wywołać przeciążenia, że w jednym miejscu będzie za mało jakby energii, w drugim będzie za dużo. Ciężko było to na pierwszy rzut oka zrozumieć, o co tutaj chodzi. Ja po prostu stwierdziłem, że zrobię sobie jedną wielką formę zasilania, żeby się z tym nie bawić. Mimo prostoty tej grafiki, szalenie podoba mi się system oświetlenia, który na przykład w momencie przeciążenia na chwilę się jarzy, jest taki wielki blackout. Tak samo powolne zapalanie się wszystkich bardziej oddalonych części oświetlenia bazy, one się tak sekwencyjnie zapalają, że to fajnie widać. Problem jednak leży w stronie technicznej tej gry, bo no, oczywiście można się tutaj przyczepić, że to jest w sumie bardziej takie demko niż taka finalna wersja, tak? Ale to się oczywiście może poprawić, bo gra zaplanowana jest na premierę gdzieś w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Problemem Foundry jest jednak fakt, że odpalamy ten tytuł to nawet trzy tysiące osiemdziesiąt T I, która w momencie demka tej gry no była dość potężną kartą, może nie taką jak cztery tysiące osiemdziesiąt, no ale jednak ta karta mówiła nam I am tired, boss. Co nie znaczy, że Foundry jest bardzo wymagającą grą. Nie jest, bo nawet na tysiąc osiemdziesiąt gra dawała sobie spokojnie radę w dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści na maksymum, maksymalnych ustawieniach. Ja na tym trzy tysiące osiemdziesiąt Ti grałem na cztery K w około pięćdziesiąt sześćdziesięciu klatkach i w przypadku tego demka, niezależnie od ustawień rozdzielczości sprzętu, te demko, ta alfa chodziła no, w jakby sposób zablokowany, jednocześnie zamieniając kartę graficzną dosłownie w stan plazmy. Zaledwie na tych czterdziestu, pięćdziesięciu, sześćdziesięciu F P S-ach widać było też takiego delikatnego blura. To może się oczywiście zmienić na premierę. Może. Grając to demko prasowe musiałem też uważać na jedną rzecz. Gra ma powierzchniowe złoża surowców, które są dla dronów bardzo, bardzo, bardzo bogate, ale mogą się wyczerpać. Zaś dla nas, jako gracza, są one troszeczkę biedne, czyli nasze ręczne wiertło, no nie daje tak dużej ilości surowców, jakby tu wykorzystać drony. Autorzy jasno mówią, że nie widzą, nie wiedzą, ile potrwa wczesny dostęp, tyle ile będzie po prostu trzeba. Myślę, że po premierze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zajmie to, jeżeli chodzi o wczesny dostęp, jeszcze kolejny rok. Bardzo podoba mi się, że opis wczesnego dostępu jest bardzo długi. Możecie zapytać, po co to wszystko na klockach? Dlaczego budujemy fundamenty z klocków, a podstawa świata Ziemia przypomina Minecrafta i znane tam mody tego typu? Dlatego, że cechą Foundry jest coś, co troszeczkę mi urwało pupę przy szyi. No może przesadzam, ale zrobiło to leciutko pozytywne wrażenie. Podziemia. Dlatego, że my budujemy bazę na wysokości chyba około stu klocków, wszystko pod spodem można wykopać. Naszym nawet zadaniem jest to, by zbudować tutaj windy górnicze, zarówno towarowe, jak i pasażerskie, które zjadą dziesiątki klocków w dół. Co masakrycznie fajne, te windy pasażerskie budują się same w ciekawy sposób. Stawiamy je, ustawiamy im piętra, na które mają jeździć i brrrt, one stawiają sobie takie rusztowania wokół siebie i kopią się do podziemi. Super sprawa. No windy towarowe to już trudniejsza jazda, ja kopałem, orałem chyba z dwie godziny, żeby zrobić tę windę towarową, bo ona sama się nie kopie. Ale to robi piękną robotę, że możemy kopać pod ziemią, możemy tam układać linie wysokiego napięcia, lampy na sufitach lub ścianach, wiecie, takie górnicze, korytarze z balkonikami górniczymi, magazyny, a podziemia możemy też wysadzać ładunkami wybuchowymi. Jednak to, co zrobiło najlepsze wrażenie w Foundry, to to, co widzieliście na początku. Wiertła, takie górnicze na szynach. Stawiamy je w podziemiach, a one w inteligentny sposób wiercą sobie dalej i wagonikami wysyłają surowce do magazynu po takich szynach, skąd potem mogą być brane na przykład do transportu po podziemnych jednak fabrykach albo na powierzchnię. I te wiertło samo rozkłada sobie w ramach swojego magazynu kolejne sekcje, kolejne szyny. Tak, mapa jest skończona, jednak ilość tych surowców i tak powinna starczyć nam na bardzo dużo i bardzo długo. Niestety ja tutaj zrobiłem jednego babola. Bazowo w grze mamy wiertło do surowca nazwanego, jak mówiłem, chyba Ignitium, jakoś tak, tej płomiennej rudy. Ja zrobiłem dużą kopalnię, bo jak to bywa w takich gierkach, no fabryka zżera stalowe płytki, jak niektórzy nie mieszczący się w drzwiach ludzie, yy, dietetyczną kolę w maku.
Nie przejęzyczyłem się, jedzą dietetyczną kolę butelkami, więc zrobiłem drugą kopalnię z wiertłem, a to drugie wiertło, no okazało się, że nie działa na ten typ surowca. Na razie w tej wersji alfowej, demkowej mamy wiertło tylko na Ignitium. Lubię też podejście autorów um, Foundry. Napisali na Steamie, że wszystko, co na trailerach jest już dostępne i faktycznie zabawa przednia na kilkanaście godzin zabawy w demku tym prasowym czy w tej alfie. Plany są też na to, by stabilna wersja na premierę wczesnego dostępu miała tryb sieciowy. Pojawić się mają elementy logiczne, eksploracja może przypominająca tę z na przykład Planet Craftera, czyli z podziemiami, jakimiś ruinami, lokacjami, czymś do eksploracji. Plany są też na mody sięgające głęboko w grę, z, z pełnym wsparciem od samych autorów, a także na przykład mają się pojawić rurociągi. Pojawiło się też pytanie o możliwość walki z jakimiś stworami. Autorzy podali, że chcieliby do gry wprowadzić jakąś formę, jak oni to powiedzieli, ciśnienia, które może będzie, może będzie się dało włączyć albo wyłączyć. Czym to ciśnienie jest, no na razie nie bardzo wiemy. Mój feedback dla autorów pokrywa się też z tym, co ludzie piszą na Steamie, na przykład tak zwane particle, czyli masa odłamków, jaka się pojawia przy kopaniu tym ręcznym wiertłem. Jest to dramatycznie niepotrzebne, jak mówiłem wcześniej, feature, którego nikt nie chciał, a zostaliśmy do niego zmuszeni. Tak czy siak, mniej więcej można podejrzewać, ile Foundry będzie kosztować. Jest to gra, jak to mówię, itchowa, czyli z platformy itch kropka i o, gdzie można ją jakby wesprzeć i preorderować chyba za siedemnaście i pół dolarów, czyli można oczekiwać podobnej ceny na Steamie. Link w opisie. Jest tam też dostępna alfa tej gry, jednak podkreślam, nie wiem, czy jest to wersja zbliżona do tej prasowej. O to warto zapytać na oficjalnym Discordzie tej gry, gdzie was mogę zaprosić, podobnie jak do wishlisty tej produkcji na Steamie. Czy będzie grana na premierę ponownie na kanale brodełkowym? Myślę, że tak. I to bardzo mocno. A poza tą gierką mam jeszcze jeden plan na rzeczy Factorio podobne. Na koniec klasyczne grube podziękowania dla czterdziestu z was, drogie brodełkowe paskudniki w rangach różnych. Od kłaczka przez brodełka, łoniaczka po dziewiczego wąsa. Takie są rangi wspierania i wasze wsparcie idzie, no... Eh, na to, co pokazywałem ostatnio na Facebooku, ale to oczywiście był mały żarcik. Przede wszystkim na kupowanie gier indie, które pojawiają się na kanale. Jedne dostaję po prostu do, bezpośrednio od deweloperów, jak jakieś demka prasowe, a inne wolę, jak mówiłem, kupić, niż dostać od deweloperów, bo wtedy moja ocena na Steamie jest troszeczkę mocniejsza. Co będzie później? Myślę, że może Scorn. Może. Zobaczymy. Tyle.